Ostatnie znane zdjęcia statku transatlantyckiego Titanic z 1912 roku. Na zdjęciu statek przepływa nieopodal Irlandii. Zdjęcie zostało wykonane 3 dni przed zderzeniem statku z górą lodową. Ostatnie zdjęcie Freddiego Mercury wykonane 28 sierpnia 1991 roku przez jego partnera Jima Huttona w Garden Lodge. Zdjęcie najstarszej restauracji szybkiej obsługi McDonald's w Kalifornii, w USA. Restauracja została otwarta 18 sierpnia 1953 roku. Pierwsza maskotka firmy oponiarskiej Michelin z początku XX wieku. Maskotka przedstawia znanego na całym świecie ludzika z opon. Uliczny sprzedawca mumii na ulicach Kairu w Egipcie. Zdjęcie zostało wykonane w 1865 roku. Zdjęcie przedstawiające odrestaurowywanie Stonehenge jest to jedna z najsłynniejszych europejskich budowli megalitycznych, pochodząca z epok neolitu i brązu zlokalizowana w Wielkiej Brytanii. Przebrania dzieci na popularne święto Halloween. Zdjęcie zostało wykonane u schyłku XIX wieku. Zmiana organizacji ruchu z lewostronnej na prawostronny w Sztokholmie, w Szwecji 3 września 1967 roku. Budowa podarunku Związku Radzieckiego dla Polski, Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie w latach 50. XX wieku. N. Hodges, pierwsza udokumentowana osoba trafiona małym meteorem w 1954 roku. Zdjęcie postmortem było popularnym zwyczajem robienia zdjęć na pamiątkę odeszłym osobom. Zwyczaj był bardzo popularny w erze wiktoriańskiej. Jedno z pierwszych zdjęć wykonanych przy pomocy promieni X zdjęcie przedstawia dłoń żony Roentgena i zostało wykonane 22 grudnia 1895 roku. Zdjęcie osoby z syndromem stresu pourazowego podczas bitew I wojny światowej. Zdjęcie sławnego obrazu Leonardo da Vinci Mona Lisa, które było ukrywane podczas II wojny światowej. Po zakończeniu wojny obraz powrócił bezpiecznie do muzeum. Robert Wadlow, najwyższy dotychczas człowiek na świecie mierzący 2 metry i 72 centymetry. Robert w związku ze swoim gigantycznym wzrostem przeżył tylko 22 lata. Odkrycie grobowca egipskiego władcy Tutenchamona w Dolinie Królów w Egipcie w 1922 roku. Odkrycie zostało dokonane przez brytyjskiego archeologa Howarda Cartera. Zdjęcie przedstawiające jednego z ostatnich samurajów w Japonii. Zestaw do polowania na wampiry z epoki wiktoriańskiej. W tamtym okresie ludzie wciąż wierzyli w wampiry. Jeden z pierwszych samochodów elektrycznych z początków XX wieku. Testowanie jednej z pierwszych kamizelek kuloodpornych. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli materiał Ci się podobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza.